Nazywam się Jagoda Wątroba i pochodzę prawie z Warszawy, a konkretnie z Suwałków. I chciałam być lekarzem, ale nie dostałam się do gimnazjum, więc startuję na kandydatkę na taki urząd do pałacu. Pochodzę ze zwykłego polskiego domu. O, z tego. Rodzice byli dla mnie bardzo ważni. Mój tato nauczył mnie, że ciężką pracą mogę osiągnąć wszystko. Niestety w wieku 13 lat straciłam mojego tato.
Kochani, jeszcze tu wrócę. Szybciej.
Na szczęście za pół roku wychodzi za dobre sprawowanie. Kiedy zabrakło tato, zaczęliśmy mieszkać z mamą w nieludzkich warunkach. W naszym domu były tylko 3 pokojówki. Moja mama była dla mnie zawsze wzorem. Pokazała mi, jak wygląda tradycyjny polski dom. Jak sprzątać, jak kultywować polskie tradycje. Dodatkowo nie miałam łatwo. Cały czas pod górkę. Bo tu na górze jest mój pokój. Wszystkie doświadczenia, których doświadczyłam, nauczyły mnie życiowego doświadczenia. Trzeba pomagać biednym i tym, którzy nie mają pieniędzy. Proszę.
Co za kur...
Nie dziękuj. Jestem potrzebna Polsce. Jagoda Wątroba, chcę do pałacu.